Nie ma znaczenia, co ktoś na świecie mówi o tobie, oprócz jednej osoby. I ta osoba to ty. Nie ma znaczenia, co każdy głos na świecie mówi o tobie, oprócz jednego głosu. I jest to głos w tobie. Zawsze będą opinie, zawsze będą ludzie mówiący ci, co myślą, że powinieneś robić ze swoim życiem. Będą ludzie, którzy mają dobre intencje, ale ciągną cię w dół swoimi oczekiwaniami na temat tego, co powinieneś robić ze swoim życiem. A potem będą ludzie, którzy nie mają już tak dobrych intencji. Nic z tego nie ma znaczenia. Jedyne, co się liczy, to, że ty robisz wszystko, co w twojej mocy. Robiąc wszystko, w każdej sytuacji odkryjesz, że prowadzi to do twojej kolejnej, najlepszej sytuacji. Robiąc wszystko konsekwentnie, odkryjesz, że stale poprawiasz swoje życie. Zmiany mogą być tak subtelne, że ich nie zauważysz, ale pewnego dnia spojrzysz wstecz i nie rozpoznasz siebie z przeszłości. Posłuchaj mnie, jeśli zajęło ci dziesięć lat, aby zdobyć trzyletni dyplom, to wciąż jest dyplom. Jeśli zajęło ci dziesięć nieszczęśliwych, nieudanych związków, aby znaleźć miłość swojego życia, wciąż znalazłeś miłość. Jeśli zajęło ci trzy nieudane firmy, aby znaleźć swoją pasję, wciąż znalazłeś pasję. Jeśli nie kupiłeś swojego pierwszego domu do pięćdziesiątego roku życia, wciąż możesz stworzyć dom. Każda przeszkoda, każde niepowodzenie, każde rozczarowanie minie i wszystko, każdy kawałek z tego jest częścią układanki, która stworzy twoje najlepsze życie. Potrzebujesz ciemności, aby docenić światło. Potrzebujesz deszczowych dni, aby docenić te słoneczne. Kontrast nie jest wysyłany, aby cię zniszczyć. Jest wysyłany jako lekcja. Coś, z czego można się uczyć i rosnąć. Nie pozwól, aby zewnętrzne głosy mówiły ci, gdzie powinieneś być na tym etapie swojego życia. Wszystko z tego jest częścią twojej wyjątkowej podróży. Nie porównuj się do innych ludzi. Pozwól im żyć tak, jak chcą, podczas gdy ty skupiaj się na swojej własnej ścieżce. Nie możesz przewidzieć, co przyniesie przyszłość. Nie możesz zrozumieć w danym momencie, że ściana z cegły na twojej drodze nie jest ostatecznym etapem, ale zmianą kierunku, a może nawet ochroną. Czasami nasze trudności zamieniają się w nasze największe siły. Czasami najtrudniejsze czasy okazują się jedyną rzeczą, która pozwoli nam urosnąć do osoby, którą my musimy się stać. Nie pozwól, aby zewnętrzne oczekiwania tłumiły twój duch i nigdy nie porównuj swojej podróży z innymi. Jesteś wyjątkowy. Wszystko jest tak, jak powinno być.